Jeśli pierwiastek drugiego stopnia, czyli pierwiastek kwadratowy, nie sprawił nam żadnego problemu, to również ta lekcja przebiegnie gładko. Pierwiastek sześcienny różni się troszeczkę od pierwiastka drugiego stopnia. Wytłumaczymy sobie troszeczkę później, na czym polega ta różnica. I zanim przejdziemy do tłumaczenia sobie, czym jest pierwiastek trzeciego stopnia, chciałbym, żebyśmy przypomnieli sobie, czym jest pierwiastek drugiego stopnia. Pierwiastek drugiego stopnia, tu możemy sobie dopisać dwójeczkę, z liczby a to b, gdy b do kwadratu jest a i to b jest większe bądź równe od zera. Czyli przekładając to na konkretne liczby, pierwiastek drugiego stopnia z czterech to dwa, bo dwa do kwadratu daje nam cztery, a podnosimy do kwadratu, bo mamy taki stopień pierwiastka, czyli ten stopień pierwiastka z tą potęgą jest ściśle związany. Tak samo tutaj. Pierwiastek z cztery dziewiąte to dwie trzecie, bo dwie trzecie do kwadratu daje nam cztery dziewiąte. I teraz tak jak poprzednio chciałbym, żebyśmy na początku sobie troszeczkę pozgadywali. Chciałbym, żebyśmy podali liczby, których trzecią potęgą jest osiem. I co to jest trzecia potęga? Czyli szukamy takiej liczby c, która po podniesieniu do trzeciej potęgi, czyli co to znaczy? Mamy c razy c razy c, czyli mnożymy przez siebie tę liczbę trzy razy i chcemy, żeby akurat w tym przypadku yy, takie mnożenie przez siebie tego samego elementu trzy razy dało nam osiem. Wiemy, że dwa razy dwa razy dwa da nam osiem. I to jest poprawne rozumowanie. I teraz mm, moglibyśmy iść tokiem rozumowania z poprzedniej lekcji i spróbować zrobić coś takiego. Z minusem. Minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Ale minus razy minus da nam plus, razy minus da nam minus. I mamy tutaj minus osiem, a widzimy, że tutaj mieliśmy znaleźć taką liczbę, która da nam minus osiem. Więc jeśli podnosimy coś do trzeciej potęgi, to jest tylko jedna opcja. I tutaj zapisałem to pod spodem. Dowolna liczba rzeczywista a posiada tylko jedną liczbę, która podniesiona do trzeciej potęgi jest równa a. I dokładnie to, co jest tutaj napisane, pokazałem na tym przykładzie. Nie ma tutaj już wyróżniania na dodatnie i ujemne. Tutaj y, mamy podnieść do trzeciej potęgi, więc jest tylko jedna opcja. Jeśli zmienimy znak, to otrzymamy już inną liczbę. A jeśli mamy ułamek, tutaj mamy dwadzieścia siedem y, ósmych, to popatrzmy. trzy drugie mm, podniesione do potęgi trzeciej da nam co? Możemy skorzystać z prawa działań na potęgach, czyli wrzucamy potęgę do licznika, czyli mamy trzy do trzeciej i do mianownika to jest dwa do trzeciej, czyli mamy dwadzieścia siedem ósmych. I jeśli zrobimy minus, to tak samo otrzymalibyśmy tutaj minus dwadzieścia siedem ósmych, więc tylko mamy jedną opcję. I teraz popatrzmy, pierwiastek trzeciego stopnia z liczby a równa się b, gdy p podniesione do potęgi trzeciej daje a. To również napisałem w poprzedniej lekcji i dlatego tutaj szukamy takiej liczby podniesionej do potęgi trzeciej, bo tutaj jest stopień trzy. I szukamy takiej liczby, która podniesiona do tej potęgi, która jest w stopniu, da nam to, co jest pod pierwiastkiem. I to jest właśnie pierwiastek trzeciego stopnia. I tak jak tutaj napisałem, ta liczba jest pierwiastkiem trzeciego stopnia z liczby a. I tutaj mamy troszeczkę przykładów. Pierwiastek trzeciego stopnia z osiem, czyli my szukamy liczby, która podniesiona do trzeciej potęgi da osiem. To jest dwa. Dlaczego? Bo dwa do trzeciej da nam osiem. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus osiem. I co mieliśmy w poprzedniej lekcji? To jest ta mała różnica. Pierwiastek mm, z liczby, pierwiastek drugiego stopnia z liczby ujemnej nie istnieje. A tutaj mamy pierwiastek trzeciego stopnia z liczby ujemnej i on istnieje. To jest minus dwa. Dlaczego? Bo minus dwa podniesione do potęgi, która jest tutaj w stopniu, czyli do trzeciej, to minus osiem. Po minus dwa razy minus dwa razy minus dwa da nam dokładnie minus osiem. I to jest piękne, bo yy, taka mała różnica, tutaj jest tylko zmieniony znak, a już tak wiele nam to zmienia, ale korzystamy ściśle z definicji, widzimy, że wszystko nam tutaj elegancko pasuje. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to trzy, bo trzy do potęgi trzeciej da nam dwadzieścia siedem. A jeśli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwudziestu siedmiu, to jest minus trzy. Dlaczego? Bo minus trzy do potęgi trzeciej, to jest minus trzy razy minus trzy razy minus trzy, da nam minus dwadzieścia siedem, czyli dokładnie to, co mamy pod pierwiastkiem. No i możemy zostawić, zestawić sobie y, tę różnicę. Gdy mieliśmy pierwiastek kwadratowy, to mieliśmy dwie opcje i wybieraliśmy jedną dodatnią. Teraz mamy pierwiastek trzeciego stopnia i szukamy takiej liczby, która jest podniesiona do trzeciej potęgi i da nam to, co jest pod pierwiastkiem. Tutaj podnosiliśmy do drugiej potęgi, bo mieliśmy pierwiastek drugiego stopnia i również chcemy otrzymać to, co jest pod pierwiastkiem, czyli tak to działa. Ta liczba, której szukamy, ma być podniesiona do potęgi, która jest w stopniu, czyli do drugiej mamy otrzymać a, czyli b do potęgi drugiej ma dać nam a. W przypadku, gdy mamy drugiego stopnia, wybieramy dodatnią. Tak samo tu b do potęgi trzeciej ma dać nam a. I ta różnica jest taka, że tutaj już nie mamy z czego wybierać, bo jest tylko jedna taka opcja. Tylko jedna liczba podniesiona do potęgi trzeciej da nam jakąś inną liczbę. I tutaj mamy jeszcze taki przykład z ułamkiem. Pierwiastek trzeciego stopnia z osiem dwudziestych siódmych to jest dwie trzecie. Dlaczego? Bo dwie trzecie do potęgi trzeciej to jest dokładnie licznik do potęgi trzeciej, czyli osiem i mianownik dwadzieścia siedem. Gdy mamy minus, to tak samo minus dwie trzecie, bo Minus dwie trzecie do potęgi trzeciej to jest minus osiem dwudziestych siódmych. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Musimy tylko pamiętać ten schemacik, że szukamy liczby, która podniesiona do potęgi tej, która jest w stopniu, da nam to, co jest pod pierwiastkiem. Gdy mamy pierwiastek drugiego stopnia, to wybieramy dodatni składnik, dodatnią wartość. Gdy mamy trzeciego stopnia, to jest tylko jedna opcja, nie mamy z czego wybierać i to jest ten nasz pierwiastek. Jeśli to jest zrozumiałe, to przejdziemy sobie do pierwiastka wyższego stopnia, czyli będziemy mieli na przykład pierwiastek piątego stopnia z jakiejś liczby i ta zasada działania jest identyczna jak tutaj. Ja, czyli jak będzie wyglądał pierwiastek piątego stopnia? O, strasznie mnie pokusiło, <laughs> żeby to zrobić. Nie mogę się w sumie powstrzymać. Pierwiastek piątego stopnia z liczby a to liczba b, gdy b do potęgi piątej równa się a. I jak się później okaże, to jest taka różnica, ja to ogólnie później w lekcji, że gdy mamy e, pierwiastek e, nieparzystego stopnia, to mamy tylko jedną opcję. Tak jak widzimy, trójka jest nieparzysta, więc nie mamy z czego wybierać. Gdy będziemy mieli pierwiastek parzystego stopnia z liczby a, to będziemy musieli wybrać, e, to jest b do czwartej ma dać nam a i będziemy musieli wybrać b większe bądź równe od zera. Z tego samego powodu, dlaczego mieliśmy przy drugim stopniu, bo cztery minusy dadzą nam plus, cztery plusy również dadzą nam plus. Ale to jeszcze sobie przećwiczymy w lekcji, gdzie będziemy zajmowali się właśnie pierwiastkiem stopnia wyższego niż trzy.